Witam na antenie Radia Maryja pana doktora Bogusława Rogalskiego, eksperta do spraw międzynarodowych, prezesa Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, posła do Parlamentu Europejskiego szóstej kadencji. Szczęść Boże, panie doktorze, witam bardzo serdecznie.
Szczęść Boże, witam ojca i wszystkich radiosłuchaczy.
Dzisiaj rozpoczynamy od przeglądu sytuacji międzynarodowej, stąd patrzymy w stronę wschodu, konflikt izraelsko-palestyński, konflikt, który rzeczywiście niepokoi struktury międzynarodowe całego świata.
Tak, stosowanie zasady oko za oko, ząb za ząb niszczy perspektywę pokoju w Ziemi Świętej i na całym Bliskim Wschodzie, to bez wątpienia. Obie strony odwołują się tradycyjnie zresztą do przemocy i konfliktu. No, o tym konflikcie można powiedzieć, że jest tak stary, jak stary jest świat. Natomiast zmieniła się w ostatnim czasie, w ostatnich latach zmieniła się sytuacja, jeśli chodzi o prowokację albo inaczej, o początki konfliktu, którego teraz mamy apogeum. I musimy tu powiedzieć sobie wprost o tym, w jaki sposób wygląda tło tego konfliktu obecnego. Otóż doszło do profanacji miejsca świątynnego przez policję izraelską. Mamy końcówkę Ramadanu. I również w ostatnim czasie sądy izraelskie zaczęły wydawać bardzo niekorzystne wyroki usuwające z domów wokół Górza Świątynnego rodziny palestyńskie, które zamieszkiwały te domy od 1948 roku. I to usuwanie z domów i również naruszenie miru Wzgórza Świątynnego było bezpośrednim powodem ataku dokonanego przez Hamas na terytoria i na miasta izraelskie. Mówi się, że wystrzelono ponad 3000 rakiet w stronę Izraela, natomiast Izrael nie pozostaje tutaj dłużny i używa całej swojej siły i potęgi wobec Palestyńczyków, już nie tylko na zachodnim brzegu, do których to konfliktów się przyzwyczailiśmy, czy ataku, ale również w strefie Gazy, co jest bardzo niepokojące. Oczywiście z jednej strony Hamas, który jest organizacją i zbrojną, i wojskową, i polityczną Palestyńczyków, nie zamierza przestać swoich ataków, przynajmniej na razie. No dlaczego?
Z prostego powodu. Otóż straciliby wówczas Palestyńczycy przede wszystkim autorytet w oczach swoich rodaków, jeśli po takich decyzjach sądu izraelskiego, naruszającego przecież prawo międzynarodowe, bo powiedzmy sobie wprost, wywłaszczanie, wyrzucanie z domostw wokół Wzgórza Świątynnego Palestyńczyków jest niezgodne również z prawem międzynarodowym. Ale tłem tego konfliktu jest także ziemia. No przecież na Bliskim Wschodzie, w Ziemi Świętej ziemia jest bardzo cenna. Otóż dochodzi do usuwania permanentnego przez władze Izraela Palestyńczyków, choćby z brzegu, zachodniego brzegu, ale przede wszystkim z sadów, które znajdują się w strefie także Gazy. To pokazuje, że ten konflikt szybko się raczej nie skończy. Oczywiście Palestyńczycy będą prowokować te ataki. Zasada oko za oko, ząb za ząb niestety będzie stosowana na Bliskim Wschodzie, ponieważ taka jest tam moralność, taka tam jest etyka z obu stron. My jej nie akceptujemy, my jesteśmy wychowani w cywilizacji chrześcijańskiej, łacińskiej, gdzie ta zasada oko za oko, ząb za ząb jest dla nas zasadą złą. Niestety na Bliskim Wschodzie w konflikcie izraelsko-palestyńskim jest ona stosowana permanentnie. Natomiast co jest ważne w tym konflikcie? Izrael stosuje niewspółmierną siłę w stosunku do tego, z jakim oporem palestyńskim mamy do czynienia. Otóż jeśli chcemy zachować na Bliskim Wschodzie pokój, to ataki ze strony państwa, czy odpowiedź na ataki palestyńskie ze strony państwa izraelskiego musi być współmierna. Te środki nie mogą polegać na tym, że Palestyńczycy, którzy są quasi państwem, są atakowani środkami takimi militarnymi, profesjonalnymi, można powiedzieć. Niszczone są osiedla, ludność cywilna zabijana jest przecież w domach. Natomiast z drugiej strony bardzo często jest to tylko tak zwane wystrzeliwanie rakiet lub rzucanie kamieniami. Więc tej współmierności w tym konflikcie brakuje i to tylko i wyłącznie będzie jeszcze napędzało ten konflikt ze strony choćby państw ościennych, które również mają interes w tym, aby podgrzewać tę atmosferę na Bliskim Wschodzie. Kiedy konflikt ten obecny wygaśnie? Moim zdaniem, gdy Hamasowi zabraknie rakiet. Niestety, tak to wygląda, ponieważ z obu stron brakuje woli do porozumienia. Ale to, co jest najważniejsze, proszę ojca, w tym wszystkim, to reakcja świata zachodniego przede wszystkim. Kluczem do całego Bliskiego Wschodu dzisiaj i do zaprowadzenia tam pokoju jest reakcja Stanów Zjednoczonych. Niestety Stany Zjednoczone dały tak zwany carte blanche rządom Izraela do rozstrzygnięcia kwestii związanej przede wszystkim z osadnictwem. To znaczy Izrael dzisiaj działka po działce prze do rozbudowy swojego państwa od Morza Śródziemnego aż po Morze Martwe. I oczywiście to nie jest do zaakceptowania przez Palestyńczyków i to nie jest do zaakceptowania również przez państwa ościenne arabskie, ale także przez wspólnotę międzynarodową, bo to narusza także zasady opracowane i przez ONZ, i wypracowane przez lata uzgodnień, gdy powstawało państwo Izrael. Chcąc zachować pokój na Bliskim Wschodzie, Izrael powinien uznać istnienie Palestyny na odpowiednim określonym obszarze, dać im prawo do istnienia, a z drugiej strony Palestyńczycy powinni zaprzestać prowokacyjnych ataków na osiedla również izraelskie i na żołnierzy izraelskich. I co jeszcze istotne, finansowanie. Nie skończy się ten konflikt, dopóki oba państwa, tak trzeba to nazwać, czy obie strony będą sowicie finansowane i z tych środków czerpią przecież, robią zakupy broni, uzbrojenia. Mam na myśli bezwarunkowe wsparcie finansowe ze strony Stanów Izraela, a z drugiej strony Unia Europejska również w jakimś sensie bezwarunkowo wspiera Palestynę. Dokładnie nie znamy wsparcia amerykańskiego, jeśli chodzi o stronę izraelską, ale to oczywiście są wielkie miliardy dolarów. Natomiast wiemy, jakie wsparcie daje na przykład Unia Europejska rocznie Palestynie na tak zwaną pomoc humanitarną. Otóż jest to około 1 miliarda euro. A zatem jeśli chcemy zachować pokój na Bliskim Wschodzie, to prawo międzynarodowe musi być przestrzegane. Zasada nierozszerzania granic Izraela musi być przestrzegana, ale też należy wymusić poprzez być może zaprzestanie finansowania czasowego lub ograniczenie finansowania obu stron, wymusić zachowanie czy zawarcie pokoju między obiema stronami. Innej możliwości w tym względzie nie widzę.
To konflikt izraelsko-palestyński na Bliskim Wschodzie. Panie doktorze, docierają także niepokojące informacje dotyczące zmiany kierunku i stylu zachowania Stanów Zjednoczonych wobec inwestycji, jaką jest Nord Stream 2, inwestycji realizowanej pomiędzy Niemcami i Rosją. Docierają informacje, jakoby Stany Zjednoczone, które na początku nałożyły sankcje na firmy, które włączyły się w budowanie tego gazociągu, który jest zerwaniem solidaryzmu energetycznego chociażby na naszym kontynencie. Natomiast teraz dowiadujemy się, że to stanowisko Stanów Zjednoczonych najprawdopodobniej się ma zmienić.
Ono już się tak naprawdę zmieniło. Biden, nowy prezydent Stanów Zjednoczonych, Joe Biden, prowadzi cyniczną grę w sprawie Nord Stream 2. Do tej pory, gdy prezydentem Stanów był Donald Trump, były nałożone sankcje na wszystkie firmy biorące udział w budowie Nord Stream 2 i te sankcje były egzekwowane. Dlatego budowa tego gazociągu i powiedzmy to wprost, bardzo szkodliwego, niebezpiecznego dla bardzo dużej części Europy, w tym całej Europy Środkowo-Wschodniej. Jest to niebezpieczeństwo i energetyczne, i ekonomiczne, i polityczne. Jest to budowa gazociągu na podstawie, jak ja to nazywam, paktu Steinmeier-Putin, z którego korzyści będą miały tylko dwa państwa. Jest to podawanie, czyli Niemcy i Rosja. Jest to podawanie sobie rąk, zawarcie nowego sojuszu niemiecko-rosyjskiego ponad głowami Polski, ponad głowami Unii Europejskiej. Gwarantem tego paktu jest funkcja, jaką pełni były kanclerz Niemiec Schröder w spółce Rosnieftu, jest tam szefem Rady Dyrektorów, co jest dla mnie rzeczą wręcz kuriozalną i niedopuszczalną, bo to pokazuje, że Niemcy łamią solidaryzm europejski, ale przede wszystkim łamią wszelkie zasady, które służą bezpieczeństwu energetycznemu i politycznemu wszystkich krajów Unii Europejskiej. Niestety Joe Biden, co prawda nałożył sankcje na kilka firm budujących Nord Stream 2, ale od razu je zawiesił. A to jest kolejna rzecz, która jest wręcz niezrozumiała. A zatem te sankcje nałożone obecnie przez Joe Bidena są iluzoryczne. Ich nie ma, bo zostały zawieszone. I jest to tak naprawdę danie zielonego światła stronie niemieckiej i stronie rosyjskiej do szybkiego dokończenia budowy tego gazociągu, co niestety się dzieje. Tu brakuje moim zdaniem administracji obecnej amerykańskiej wyobraźni, ale przede wszystkim brakuje stanowczości ze strony innych państw Unii Europejskiej. Nie mówię tu o Niemcach, bo one poprzez tę budowę Nord Stream 2 budują swoją hegemonię na naszym kontynencie. Brakuje nacisków na stronę amerykańską, również polskiej dyplomacji, aby ta przywróciła wszelkie sankcje, które były stosowane wcześniej. Tylko w taki sposób, poprzez niedopuszczenie do budowy Nord Stream 2, możemy sobie zapewnić bezpieczeństwo w tej części Europy. I to bezpieczeństwo szeroko pojęte, od politycznego przez energetyczne, a przede wszystkim będziemy mogli, gdybyśmy zablokowali oczywiście budowę Nord Stream 2, będziemy mogli budować własną niezależność energetyczną na przyszłość. Dlatego znowu Stany Zjednoczone, tak jak na Bliskim Wschodzie, i rola Stanów Zjednoczonych wydaje się tu kluczowa. Nie może być tak, że my, sojusznicy natowscy, Jedni z najważniejszych sojuszników natowskich. Jesteśmy wręcz w tej kwestii przez Joe Bidena opuszczeni i ta zmiana polityki, zawieszenie sankcji przez Stany Zjednoczone postrzegam bardzo negatywnie, co moim zdaniem odbije się na stosunkach również wewnątrz Unii Europejskiej, ponieważ Niemcy teraz, mając zielone światło, będą prowadziły politykę tak zwanego jedynowładcy. Nie będą już związane żadnym oporem czy żadnym paktem przeciwko tej budowie. To jest niebezpieczne. Czy na naszych oczach na nowo dochodzi do paktu Steinmeier-Putin czy Merkel-Putin? Niestety w pewnym sensie z błogosławieństwem amerykańskim.
Panie doktorze, jeszcze jedno ognisko zapalne. Z niepokojem w dalszym ciągu patrzymy na to wszystko, co dzieje się na Białorusi, także chociażby w relacjach pomiędzy naszymi narodami, w jaki sposób traktuje się Polaków. W ostatnim czasie także Mińsk przeprowadził bardzo perfidny atak, oskarżając między innymi Armię Krajową o masowe mordy Białorusinów.
Tak, Łukaszenka straszy Polskę swoją wielką srogością, straszy Polaków, atakuje Polaków, a teraz dopuścił się jeszcze określenia Armii Krajowej w sposób niegodziwy i skandaliczny armią, która brała wręcz udział, oskarżył Armię Krajową o współudział z Niemcami w dokonywaniu również rzekomych zbrodni na terenach białoruskich. To jest oczywiście nieprawda. Natomiast dlaczego tak się zachowuje w ten sposób Łukaszenka? On dzisiaj jest przyparty, można powiedzieć, do muru, jest między młotem a kowadłem. Jego pozycja słabnie, a zatem zachowuje się trochę tak jak człowiek z osobowością histrioniczną. To jest taka osobowość, w której w sposób teatralny dana osoba próbuje wszelkimi sposobami zwrócić na siebie uwagę, być widoczna dla innych i tak wydaje się, zachowuje się politycznie Łukaszenka. Jest to jego właśnie ta polityka histrioniczna, czyli za wszelką cenę poprzez atakowanie, zwłaszcza Polaków dzisiaj, ale nie tylko, próbuje zwrócić uwagę świata zachodniego. My pewne rzeczy przeoczamy. Nie możemy oczywiście zaakceptować jego działań wobec Polaków, wręcz przeciwnie, powinniśmy je napiętnować i tutaj robić wszystko, aby nasi rodacy byli chronieni na Białorusi, ale też musimy zwrócić uwagę na jedną rzecz. Łukaszenka widzi, że jeśli otworzy drzwi tylko w jedną stronę, na wschód, to Białoruś przestanie w przyszłości istnieć. My powinniśmy tę zasadę także zrozumieć i prowadzić grę na tak zwanych wielu fortepianach, tak jak to robił kiedyś Łukaszenka, i spróbować to państwo Izolować, trzymać na dystans od Rosji, ale też dać temu państwu perspektywę ewentualnego sprzymierzenia się z Europą Zachodnią, a przede wszystkim sprzymierzenia się w przyszłości z Polską pod jednym warunkiem, że prawa naszych rodaków będą tam przestrzegane, że wszystkie osoby, które są aresztowane, zostaną natychmiast zwolnione i tylko pod takim warunkiem będzie możliwe wznowienie jakiegokolwiek dialogu. Pamiętajmy, że przyszłość Białorusi zadecyduje o tym, jak będzie wyglądał układ sił w tej części Europy na dziesięciolecia. Więc nie możemy też dać prezentu stronie wschodniej, stronie rosyjskiej, całkowicie zrywając relacje z Białorusią, bo to skończyłoby się fatalnie, to znaczy wchłonięciem Białorusi przez Federację Rosyjską, ale też nie możemy popierać działań Łukaszenki, wręcz przeciwnie, musimy go tam, gdzie trzeba, potępić, ale dać Białorusinom i również bliskiemu otoczeniu Łukaszenki sygnał, że jeśli zaprzestaną represji, to jest możliwy powrót na drogę negocjacji z Zachodem.
Panie doktorze, dziękuję za ten dzisiejszy przegląd sytuacji międzynarodowej. Widzimy, że wiele jest ognisk w skali globalnej bardzo zapalnych, które rodzą uzasadnione niepokoje. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam bardzo gorąco. Bóg zapłać.
Dziękuję. Z Panem Bogiem.
Bóg zapłać, z Panem Bogiem. Rozmawialiśmy z panem doktorem Bogusławem Rogalskim, ekspertem do spraw międzynarodowych, prezesem Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, posłem do Parlamentu Europejskiego szóstej kadencji.